Dobra, teraz wjeżdżamy z tematem majstrowym na Fadromę. Tu jest drugi majster. A, czyli, czyli dzień dobry, witam wszystkich.
Panie, jak tu się te biegi zmienia?
To jest początek filmu. <laughs> Bo tak to jakoś to wyszło, że to jest wszystko jeden wielki spontan.
Tak jest. Każdy jest zadowolony. Tak.
Spotkanie po latach.
Po latach.
<laughs> Tak, po latach. Bardzo długo zbieraliśmy się do tego tematu, żeby się zebrać, spotkać, no i udało się. Maciuś do mnie jechał miesiąc, majster ze trzy i wszystko w porządku.
Ale dotarliśmy.
Udało się.
Zaczęliśmy od Fadromy, majster Fadromę zapie...
I jeszcze w wolną niedzielę, żeby nie było, że my się w tygodniu spotykamy.
Tak, to jest niedziela, niedziela.
To jest niedziela, niedziela, a Dzień Święty święcić, no i święciliśmy wczoraj trochę. Eee, I tak by to było. A tutaj mamy pieczo, pieczątkę majstrową. Majster był, odebrał, dozór techniczny jest, czyli
Tak jest.
To już nie ma wcale.
można, czyli, czyli można nią pracować. Co ty chciałeś? Do, mówiłeś do mnie instrukcja obsługi.
Co to za biegi? Co to za biegi?
Ej, Mateuszku, Mateuszku, tą dłuższą dźwignię, co dotykasz, to jest załączanie terenowe, szosowe, mechaniczne, a tu masz przód, inaczej, dołączany tył napęd, bo ona ma na przód stały.
A, jak kirowiec.
Coś takiego, nie? Yy, obsługa całkiem jeszcze jazdy. Kolego, możesz tutaj nam nie przeszkadzać?
Będzie, będzie rosół.
No. Niedziela jest, nie prowokuj nas. Jeszcze dwunastej nie ma. No, tutaj, jeżeli chodzi o to, tak, tu masz właśnie rewers pod tą dźwignią i ja sobie muszę go dorobić szybciej, żeby przy kierownicy sobie zmieniać.
Tu masz rewersy?
To tu masz rewers i tu masz też, a tu masz też yy, bezstopniowo zmieniane szybciej, szybciej, wolniej.
Nie, ja odegnę. Aha.
No, czyli masz tu przełożeń trochę.
Żółwają.
Tak jest.
Tu nie wywaliłeś żółwia. Jak w szóstce.
Nie, nie da się. Tu nie wywaliłem sobie. Yy, otwórz drugie drzwi, weź tam odrygluj, żeby ci po prostu było chłod, chłod, tak.
O. Tu są drzwi?
No ale podnieś do góry, żebyś tam zaryglował dalej. No panie, muszą być zablokowane.
Kurwa.
O. Cześć, Rafałek, uśmiechnij się.
Będziesz w telewizji.
Kolega Rafał, będziesz w telewizji, tak. No i co?
Coś.
Przyciśnij pedał gazu. Blokada, puść pedał gazu.
Tempomat.
Proszę bardzo, stacyjeczka. No i cień honory.
A nie pojadzie?
Nie pojadzie. No daj, ale czemu gazu nie dałeś?
Nie pali.
No rozruch, panie, rozruch.
Zepsuty.
Tam zepsuty.
Dać mu na zimnym, póki zimny?
Ni, ni chuja. No, przepraszam, nic nie mówiłem.
Dobry patent.
Bardzo dobry, nie?
Prawie jak bizon. <laughs> Uważać, żeby nie nagrać ich, że oni butelki trzymają.
Już pewnie będzie.
Ale dobrze działa, bo siłownik się chowa, widły się podnosi.
Yy, I z początku miałem problem z tym sterowaniem tutaj, ci powiem. A to co?
Oho.
Bramę nam otwierają.
Ale ja nie jadę.
Jak nie? No raczej jak na oponie z Maciejem stoimy, to raczej nie jedź, proszę ja ciebie. Bo to się źle skończy.
Góry.
Prezes poszedł.
Prezes tu nas zaskoczył przygazówką. Dobra, zaraz, zaraz będziemy jechać, to będziemy nagrywać dalej wizytację. I chłopaki, ekipa odwiedziła mój magazynek i wiecie jak to jest.
Śledzimy się. Śledzimy się.
Zawsze coś dla kogoś tu się znajdzie. Już Maciuś zakupił jeden element. O, chłopaki tutaj bardzo zadowoleni, wszyscy w dobrych humorach. Przed samymi żniwami to jest bardzo wskazane. O, ładny widok w lusterku.
Ramy nie robię.
No, a teraz zobaczmy drugie auto.
Jeden załadował.
Też załadowane częściami.
Otworzymy tamte.
O, otwieramy u Macieja właśnie, no tak jak mówiłem. Zawsze coś się znajdzie w moim magazynku.
O Jezu. Zlot fanów Ibizy.
Ibiza z tuzem, to jest dopiero kozak.
I Ibiza z Schumacherem.
Tak jest, i Ibiza z Schumacherem, to jest też dopiero temat.
To jest życie.
Tak więc wymiana handlowa, kanałowa cały czas działa.
Łuk Łukasz był u mnie, dostał szarana części.
Tak.
Ja przyjechałem do Łukasza, dostałem wiadro części.
I vice versa. O, i vice versa. Też tak musi być.
Tak jest.
Mówię, wymiana, współpraca.
A przerobisz mi w Ibizie spływ oleju do odmy?
Do odmy zrobimy, nie ma problemu.
Napisz mu, kurwa, niech wyjmie wtryski nafty wpierdoli i puści.
Zrobimy. Opowieść.
O, opowieści garażowe.
Wszystko jasne.
I...
Tak jest. Historie garażowe.
Tak jest.
Chłopaki wparowali na bizonarium i się teraz będziemy wszyscy razem nagrywać. Ja zawsze, Maciek, zawsze ja jak oglądałem różne właśnie te spotkania youtuberów, nie youtuberów, jak to tam zwał, tak zwał, że wszyscy się nagrywają.
Się śmiało i wszyscy nagrywają.
Patrz, a teraz samemu
Masz.
Teraz samemu.
doszło do tego, żeby to robić. Tak, Mateusz, przyjechał majster i, i nawytykał, że mam pękniętą rurę czy coś takiego, no.
Masz, przyjechał majster bizonowy, zaraz ci nawytyka. Sam nie manewry. Gdzie jest tłumik? Czemu jest przelot?
Dobra.
Jaki przelot? Ja nic nie wiem.
A mówiłeś, że Łukasz ma
Tam nie ma przelotu.
Bez dyskusji.
wszystko żółte, a tu jest niebieskie.
Odpalaj.
Którego?
No i giganta. <laughs>
A to zaraz, czekaj, czekaj.
Już, czekaj, tylko Maciek, zobacz, tylko niech silnik przyniosę. Będziemy palić. No. Dalej jest.
Ale on ma, on ma elektryczny, ekologiczny.
Tak, ja jestem ekologiczny, bezsilnikowo, pchany.
Eko.
Ja nagram nagrywających teraz, od drugiej strony. Patrz, nagrywają, latają.
Teraz się wszyscy ponagrywamy. To jest,
Tak, tak.
Maciek, on będzie,
wiecie co?
Pokaż małą koszulkę.
on będzie robił silnikiem na bakterie.
Masz, kameruj.
Tak, silnikiem na bakterię będę robił.
On tu na rzeźbę, korbowodu.
Odpalaj.
No słuchaj, dyn, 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 dyn.
O, już
Dobrze, dobrze gigant chodzi? Patrzcie, majster, kurde, na oblocie ogląda gigusia mojego, czyli giganta.
Ja się nie znam na bizonach.
Jakbyś kupił bizona, to byś się znał.
No i zaraz będzie fachowym okiem ocenione, czy dobrze zrobione, czy niedobrze zrobione.
A ja mam płatnika. To jest tak zwany system dom, domłotowy kłosu.
A gdzie młot?
I teraz we trzech będziecie nagrywać.
Bukow, zwany bukow, bukownikiem.
Teraz będziecie się wszyscy razem nagrywać? No nie?
Otwórz jak, i pokażemy, jak wygląda bukownik w środku.
Dwie łopatki rozwalone i to tak wygląda.
U nas mieszka przez płot bukownik.
O, pa.
Czekaj, latareczkę, co?
Latarenka.
Latarenka.
Dobra, niech patrzą. Idziemy do majstra, bo majster tu coś nawymyślał.
Kradnę ci pomysł na WOM.
A ten pomysł na W O M, no to to już będę przedstawiał w dalszych swoich materiałach o bizonie, bo jeszcze tego nie dokończyłem tematu.
Chciałem właśnie też zatoczyć wałek i spawać taką końcówkę nasunąć, ale nie myślałem właśnie o punkcie podparcia. Widzę, że ty tutaj już to uczyniłeś.
Panie, trochę sobie trzeba ułatwiać życie, a nie utrudniać.
Okej, bo ja mam fest aparat.
Majster mi wszystkie, wszystkie...
<laughs>
Mateusz mi wszystkie luzy wypatrzy.
To musi być, bo to jest od...
Panie, tak jest, jak na zaworach, musi być.
A to luz jak na zaworach, w porządku. Żona wyjechała, luz jak skurwysyn. <laughs>
<laughs> Oj, śmiesznie będzie.
Dobra, pokaż ten numer ramy. sześćset siedemdziesiąt, tak?
Tak jest.
Piękna sprawa.
Kurczę, nie mogę kamery dostroić.
Co tu jeszcze ma?
Co tam się stało? To, że, że obcieknięty to jest normalna sprawa, przecież to nie jest nic.
No to tak, tak, tak.
Jaki kombajn, pokaż mi, że nie cieknie.
No.
Ten, ten co jeszcze nie złożony.
O, znalazłeś, nie? O, to jest to. Szybko złącza.
To, to ja muszę parę tych
Łeły rozłączki.
Tak jest.
siłowników na cienkim tym.
Dokładnie. No jeszcze nie pokazywałem.
No odpalaj któregoś, no.
Dobra, to idziemy do któregoś.
Dawaj, ten dźwięk musi być, bo...
Ale ten dźwięk to musi być ten bizon z tym dźwiękiem, bo jest bizon bez tego dźwięku.
A jeden i drugi pal.
Tak jest, tak jest.
Najpierw tu pal tego swojego taty.
Rafałek, trzymaj. Co, tatowego?
A jak?
Myślałem, że tu jest szybciej. No tu robię klas. Obojętnie, zaraz, czekaj tego. Tu jest wszystko przystosowane, podłączanie instalacji. Proszę bardzo.
To jest hebel.
To jest hebel, najlepszy hebel. Klema i kluczyk. Pyk i już idę palić. Kluczyk nawet jest na, tym, na sznurku, żeby, czy tam na smyczy, żeby, żeby nie przepadł po prostu, nie? No.
Ciemno tu trochę jest, ale...
No ciemno, no jak to, jak to w zamkniętym pomieszczeniu, nie?
Ty, a tu schodków brakuje.
No.
Panie, czyń uwinność.
Honory.
Czyń honory.
Ale nie, to jest typowo dźwigni. Drugą ręką nową,
I pięknie.
I zegarek, czas.
Dobrze jest.
I po robocie.
Mały to jest zbiornik, nie?
No jak to w bizonie zwykłym, to na osiemset, tak?
No coś koło tego.
Idź pan.
Już jesteśmy po małej prezentacji, no i Mateusz, co Małuś, ma, ty Mateusz coś stwierdził, że co?
Ale gigant nie zapalił, gościu. Gigant prądu nie ma.
Co?
Zapali z kluczykiem.
No co pan zrobisz?
Idę na dworek.
Ale pali.
Najważniejsze, basen przygotowany, możemy się kąpać.
Co tu się majster stało? Czemuś taki smutny?
Silnik wzięli.
Szczury zjadły silnik.
Nie ma Jelcza. Nie pociesza mnie to. Bez Jelcza nie ma zabawy.
O, o, Mateusz zawiedziony.
Jelczyka nie ma.
O.
Spokojnie, spokojna pana rozczochrana.
Będzie V osiem.
Co będzie, to będzie. Jeszcze wiadomo, co będzie. Ale będzie, będzie chodzić, będzie chodzić.
Wła- właśnie, właśnie silnik z motorynki wyjął.
V osiem tu nie pasuje.
A skąd wiesz?
Znaczy, nie chodzi o wymiary, tylko o sam fakt.
Ja myślę z V dwanaście.
O Jezus. Ja nie jestem takim e, aż fanatykiem, żeby co do ostatniej oryginalnej naklejki, śrubki i pierdółki mieć.
Myślę, że jak dwa jelcze się wsadzi, będzie V dwanaście.
Tak. Tak więc no mnie to tutaj, wiesz, nie przeszkadza.
Kurwa, ja mam swój zabytek U K oczywiście.
Pokaż koszulkę ładnie.
siedem cztery rok.
O, zrobimy ten, reklamę dla Grzegorza, tak?
Widzisz tam?
Masz pan, nagraj.
I do komiana. I po sąsiedzku dalej zapiernicza.
Widać?
No, nie?
Coś prawie widać.
Też napierdalam jak ta.
Bo będzie coś tam. <laughs> O, pomyślności, majster.
Ech! O! Prawda! Ja wychodzę, bo mam uczulenie na kurz. Ja...
Majstry, połączali sprzęty?
Nie.
A ja? Dawno się od tego
Maciek, jeżeli chcesz, proszę bardzo.
Dajcie, ja was nagram z ukrycia, bo mi się nie chce. Mam wolną niedzielę.
Tak.
Jocie kręcę! Maćko pali kierowca. Tylko nie wie jak.
Tu jest panie Maćka.
Włącz mu masę.
Załączę tam. Masz, jeszcze nie.
Czy działa z kabiny jeszcze oryginalnie?
Nie, muszę iść, bo to, bo to się źle skończy. <laughs> Masz tam na końcu załączyłeś? Tak. Tutaj na dół, bez sprzęgła. Dobra. Dom do przodu. Daj raz do tyłu.
Szybka instrukcja obsługi.
Dobra.
To szkolenie bojowe.
Yy, trochę gazu, ogon i tam. No podsuń się, bo tam poza mi się było trzeba było. Sprzęgła nie musisz puścić. I pali.
Czekaj, niech turbo wstanie.
Placu na zimnym.
Ty, a ty tej kamery to za nisko nie masz?
Włączył wsteczny i kliknął prawem.
Nigdy w życiu. Samego go nie puszczę. Ten jest jeszcze, Mateusz, nierozjeżdżony. On jeszcze jest zastany.
Nie, fajne uczucie.
On jest zastany i te półbiegi to wszystko jeszcze nie pracuje jak należy. W tym, w jedynce okej, nie? To bym go puścił bez problemu.
Wiem,
Jeszcze na orbitrolu, a tutaj na tej przekładni to tak nie bardzo.
wiem, jeździłem u mnie po placu.
No.
Wiem, co to znaczy, jak się kierowcą nic nie wyrobisz.
Co?
Dokładnie.
Co mówisz?
Rozmawiamy z Łukaszem, że się nie puści samego.
No ja wiem.
No i rozpierdoliśmy wiosnę.
<laughs> No. Tak to wygląda wszystko.
No i
Mówię tak, że Maćko będzie jechał e, kierowcem. No.
to jeszcze raz.
Jest włożone, tu już masz dwójkę włożoną szosową, bo tu już Maćka wprawiłem szybciej, żeby to ruszył.
I teraz...
To dobrze, wciskasz sprzęgło i przełóż o jedno do tyłu. Daj gazu. No i teraz po kolei do tyłu przełączaj. Jeszcze raz musisz wcisnąć sprzęgło. Tak? I już. I teraz idziesz na pół biega. No.
Teraz dalej do tyłu?
Do tyłu. Przyspieszasz półbiegami. Czy, czy czujesz, jak delikatnie on to robi?
No.
No delikatnie zmienia. Panie. To jest V osiem.
Jeszcze raz takim czymś w ogóle jadę.
No ja rozumiem.
Szyby się odpuszczają.
Tak jest, korbka kręcisz. Odwrotnie, jak u ruskich musi być wszystko odwrotnie. No i następny, tak.
A na następny jeszcze?
Nie musisz nic ruszać gazem. Zostawiasz tak jak jest i on normalnie ogarnia.
Na takim biegu to orasz, co?
Tak, to jest do orki, ale niższy półbieg mam, chyba drugi czy trzeci, nie? No i dwa tysiące obrotów wtedy trzymam, nie? Dopiero, dopiero pierwsza motogodzina się nabija w tym ciągniku u mnie, tak więc wiesz. No nie.
Ale to piszcie i ja twoja mać.
Ciężko jest go utrzymać przez ten luz na tym maglownicy.
Tak, na tej oryginalnej kierownicy, maglownicy, przekładni to jest, nie do, nie jest nieporozumienie. To ciężko go uprowadzić. Na orbitrolu jedną ręką na pełnym ciągu idziesz i nic się nie dzieje.
Prawo, lewo, ja nie wiem.
Brawo, na, jedź na pola. Dobra, relacja później.
Przyjechać.
Macieju, wrażenia z jazdy proszę?
Bardzo ciekawe doświadczenie. Pierwszy raz takim cudem jadę. Eee, pierwszy moment jest najgorszy, bo to jest łamaniec i on się tak dziwnie załamuje, to kierowanie takie, ale już trochę metrów ujechałem, już całkiem inaczej.
Tak jak mówiłem na wielu tych relacjach, materiałach, tym wszystkim, że naprawdę do niego się trzeba przyzwyczaić, bo to jest specyficzna maszyna. Specyficzna, dobra maszyna. No i na tą moją już słynną też łąkę. No i teraz zarzucimy na tą dwójkę ci, co? No to pomału do przodu przekładaj. Jeszcze dawaj, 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 aż do oporu. Sprzęgło wciskasz do samego końca. Puszczaj sprzęgło. Puszczaj, wyhamuj go na skrzyni. I on się teraz zatrzyma. O.
Jak z ciężarem wyhamować, to musisz wiedzieć,
Normalnie hamulcem hamujesz. No i przekładaj do tyłu tą małą dźwignię. Śmiało. Jeszcze do końca. Dobra, weszła. No i tu teraz to jest dwójka szosowa, najszybsze przełożenia. To teraz to uważaj, nie? Jeszcze jeden. Dobra, i start. Trochę gazu daj. I on teraz już będzie szedł. No. No i ten cyk masz. No.
ale on płynie.
Tak. No i zwalniaj. Zawijaj. Tą, tą, tą.
Nie wiem, czy było coś widać. Dobra, przerwa.
Uśmiechnięty.
Maciuś uśmiechnięty, przejechał się kierowcem.
Jeszcze do ducha, do ucha.
Bardzo fajnie, kurde, polecam,
Zadowolniony?
I na jego szczęście pękł jeden wężyk paliwowy.
polecam, to jest super sprawa.
Szczęśliwy
Podejrzewam, że za rok co drugi rolnik będzie miał kierowcę.
Naprawdę.
Bo jak Maciuś przyjedzie i on czegoś nie rozwali, to jest cud.
Tak. No. Tak, pękł wężyk paliwowy, bo Maciuś jechał.
To jest, e, daj ładnie do kamery, muszę widzom
Zobacz.
No.
powiedzieć, to jest największy partacz w Polsce.
Ha, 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 to tak to
<laughs>
A to paprok.
nie.
Trzech największych paproków.
Się spotkało.
Ten to dopiero jest krytyk filmowy chodzący, kurde.
Dobra, ja nie.
No, no, chodzi tylko, a tu masz to, a tu masz tamto. Byłem w Smoleńach, to ja tak nie robiłem. Czekaj, cię odwiedzę, zobaczysz, też się tam, kurde, poznajduję, co trzeba.
Kurwa, za mały traktor głową dałem.
<laughs>
Kto tu gwoździe włożył?
Jeszcze poprzedni właściciel, panie.
Ajajaj.
Ja tutaj jak najmniej ruszam, bo tak jak mówiłem, zostaje zachowany w jak największym oryginale.
Oryginał Bosch.
Tak jest. Oryginał Bosch. Rafałek, co ty tam taki smutny jesteś?
Zostało go tylko przemalować na różowo i będzie okej.
Te ledy też oryginał?
Tak, te ledy zostały jako oryginał.
On się martwi, bo dzwonił dwa lata temu po traktor i nie
Tak.
Majster, ty naprawdę ty jesteś jakiś krytyk filmowy.
jadą.
<laughs>
No patrz go, no.
Dobra, to jadę, nara.
Bo pokrywę we dwóch zamykają. <laughs>
O, jak samoloty nisko u ciebie latają.
Dobrze.
Jeszcze się nawet do samolotu lecącego nisko przyczepi.
Zamknięty.
No wiecie co?
Zamknięty, niech się zdrzemnie.
Nie ma, to już schodzą nisko, bo Berlin.
Ja nie wiem, co ty masz, jakieś złe dni, czy co, o co ci to chodzi w ogóle?
Okres ma.
Czekaj, ja wróciłem z urlopu, muszę wrócić do terenu.
Nie chciałem tego mówić. Tu jest dalej podramówka od silnika, bo wiadomo, że jeszcze nikt nic nie wie. Wrota do laboratorium zamknięte.
Nie ma pokazywania.
Na razie jest ściśle tajne. Pokazane poza kamerą, niestety.
Przez pół ósme.
A tutaj majster nabył ode mnie yy, klimatyzator.
Klimatyzator.
Do Seata.
Posiad... <laughs> Posiadałem taki już x lat, u mnie stał.
Bo mu rurka pękła.
Ja nie mam po prostu pomysłu na to. Znaczy, no pomysły są, ale nie mam też czasu i chęci to zakładać.
Ja też mam pomysł.
A ten już co?
Tylko weny nie ma.
Pomysł mam, ale nie wiem, czy to zrobię.
Aha, no i wszystko w temacie. I majster sobie pobiera, zamontuje, zobaczymy, co z tego zrobi. Jak...
W swojej myśli, co on zrobił.
Mam nadzieję, że u ciebie na jakimś sprzęcie się ochłodzę nim.
Tak.
<laughs> Dobra, i zaś przerwa.
Zimne piwo się znajdzie, ochłodzisz się.
Ta jest, i zaś przerwa.
Gdzieś tam w środku troszeczkę.
No właśnie, zanim kamera się nagrzała, odpaliła, to wyście to włożyli niestety. Uroki trzydrzwiowego Seata, ja mam pięć i mam lepiej.
Musieliśmy przyjechać moim większym.
O jest, ja mam, ja mam trzy drzwi, bo dwójkę dzieci.
Ale co ja będę?
Ja mam dwójkę dzieci i trójkę drzwi.
Dobra, dobra.
Ała, ała, moje palce.
A tam chuj palcami tam.
Nie tak. Ja miałem żonę i żyję.
Palce wzrosną, jak od sąsiada pożyczysz.
Ja wózkiem po palcach jeździłem i żyję w Iłowym, a ty klimy się boisz.
Dobra. Teraz jeszcze coś mówię się miał.
<laughs>
Maciuś, tą wyleweczkę to ja tobie jeszcze zmieszczę do Seata, zobaczysz.
Dobra, tam, tam, tam.
To jest sam, nie ma pasażerki żadnej.
Dobra, słuchajcie panowie, bo sprawa wygląda tak, że już chyba kończymy dzisiaj. Czy jeszcze coś masz ciekawego w zanadrzu dla nas?
Ja mam dużo jeszcze ciekawych rzeczy, ale nie mogę,
Starczy, starczy.
Nie możemy
znaczy wam pokażę.
Ale nie można za dużo ujawniać,
wszystkiego.
Tak jest, bo jeszcze nie jest, jeszcze nie jest wszystko pokazane, co jest u mnie i ja dopiero będę stopniowo to dalej pokazywał, no bo
bo nie będziesz miał tematów na odcinki.
Masz pokazane.
co ja tak działam na tym całym YouTubie. No trochę czasu działam, niedługo jeszcze nie zdążyłem wszystkiego pokazać, ale...
O.
Tak, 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 mów dalej. <laughs>
Idź pan.
To jest y, fan, który jest bizonem.
Tak jest.
Tak.
Only Bison.
Ten pan ma fan z tyłu, nie powiem jaki.
Reklam?
<laughs>
Lokowanie produktu.
No.
A ten pan to ma swoje ulubieńce, tu takie dwa żółte.
Wszystko ma żółte, ale czy
Kurde balans.
Wszystko ma żółte, a ja mam wszystko
naprawdę wszystko?
Po trzy żółte.
niebieskie.
Trzy żółte sprzęty łamane, trzy czerwone kombajny. Zaraz będę miał trzy siwe silniki, no i wszystko w temacie.
<laughs>
No.
Wszystko po trzy.
Każdy zadowolony.
Czyli papiery w normie.
Kurde balans.
Także dobra, panowie, wszyscy razem chodźcie tu.
A jest.
Kolega, czyń, czyń powinność.
No to kurwa, to teraz dziesięć.
Pomachamy na do widzenia?
Czemu ja tak przeklinam? Ja nie wiem.
Nie, ty
No to,
Ja też nie.
nie przeklinam na filmach.
panowie,
No staram się.
Dzisiaj niedziela, bez mięsa.
to co?
Dzisiaj bez mięsa, tak jest.
Tak jest.
No to co, panowie, dzisiaj to jest taki odcinek
Rafałek.
Specjalny.
Rozrywkowy.
specjalny, rozrywkowy.
Rozrywkowy to.
Rozrywkowy.
Przed żniwami, to jest trzeba,
Ostatni weekend przed żniwami, tak?
Tak, tak.
tak.
To jest...
U mnie jeszcze trzy, cztery weekendy do żniw, także zapraszam.
No u mnie też będą ze dwa, ale taki typowo wolny weekend, jak to się mówi,
No u mnie myślę, że dwa, ale to nie, nie... Ja też myślę, że ze dwa, ale jak będę teraz
Tak jest.
nie?
jechał non stop, żeby złożyć ten kombajn, no to nie wiem, czy będę miał jakiś wolny weekend.
No i teraz, no kto jest znowu najniższy, no?
Ja już żniwa zacząłem.
No my składamy.
No zgadnij.
Nie zgadnij, zgadnij, ja nie będę się...
Kamerzysta.
Kamerzysta, kamerzysta jest najmniejszy.
<laughs>
Niech tak zostanie, kamerzysta. Tak jest, no.
No dobra, to co, dziękujemy za...
Tak jest.
Podziękował ja za wizytę.
Tak, my dziękujemy, że nas
My też za przyjęcie,
Zapraszamy ponownie.
ugościłeś.
że nas przyjąłeś, nie wyrzuciłeś.
To jest.
Teraz ty przyjedziesz do nas naprawić nam kombajny pomóc.
Zapraszamy ponownie. Kiedy?
Trzymaj się.
A my też za wizytę dziękujemy.
W wolnej chwili.
Czekaj, zobaczę w kalendarzu, ale tam gdzieś widziałem za, gdzieś za dwa lata.
W wolnej chwili. dwudziestego piątego grudnia.
Ja widziałem w kalendarzu, że za dwa lata jest gdzieś jakaś wolna rubryczka. <laughs>
<laughs> Jak u mnie.
dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego grudnia.
No, tak gdzieś by było.
No.
Także chłopaki, pozdrówcie wszystkich widzów.
Do następnego.
Do następnego.
Do następnego.
Ej, to i teraz.